Dzisiaj kupujemy szafkę. Jest promocja sto dziewięćdziesiąt dziewięć na sto dziewiętnaście w takim kolorze szarym. Później w domu, jak będziemy składać, to Wam pokażemy. Dobrze, że IKEA wreszcie zrobiła self-checkout. Nie musicie stać w tych długich kolejkach.
Ta pani mi się wrzuciła przed nos. Bardzo nieładnie. Stała tam w kolejce, ja już tu stałem, ona pyk skręciła sobie tutaj, weszła <laughs> przede mną.
Wreszcie pudełka doczekały się rozpakowania. Dzisiaj postanowiliśmy złożyć tą naszą szafkę, zanieść ją na górę, ale w kawałkach, bo te pudełka są takie ciężkie, że nie ma sensu tego dźwigać na samą górę, tylko pojedynczo. W tle Aquaman leci, a my zabieramy się za składanie szafki. No to teraz jest zabawy ze śrubkami, tyle że niemiara.
Damy radę.
Szuflady zamontowane. Tak się prezentuje szafeczka, moi drodzy.
Ale głośne te szuflady są. Te kółka kręcące się.
No trudno.
Trzeba będzie robić, wiesz, cichuteńko.
No.
Nie, no to fajnie wygląda, no. Siwy kolor też jest w miarę fajny, nie wszystko na biało.
Pasuje do łóżka.
A, także wszystko jest tak, jak powinno być na razie.
Flashback.
Zobaczcie, zobaczcie, co przyszło. Nie mogę się doczekać, żeby otworzyć to i zobaczyć, jak to wygląda, bo powiem Wam, że na Amazonie wyglądało to bardzo fajnie. Ciekawa jestem, jak to wygląda na żywo. No powiem Wam, że fajnie to wygląda. Taka drewniana ramka. Tutaj macie numerki, możecie wy-, wybrać sobie, w którym tygodniu jesteście. A tutaj możecie wybrać sobie, y, ramkę. Może być po prostu biała, no ale jak wiecie, spodziewacie się dziewczynki czy chłopca, to możecie sobie wstawić taką kolorową ramkę, fajne. No i ja jestem zadowolona. Tutaj ma nóżkę i o tak sobie będzie stało. Zaraz wstawimy zdjęcie. <laughs> Zaraz wstawimy zdjęcie naszego dzidziusia. Pod osłoną nocy, moi drodzy, wybraliśmy się na małe zakupy. Fajna taka pogoda jest, cieplutko. Idziemy do jednego fajnego sklepu, a zaraz Wam pokażę, co to za sklep. Idziemy tutaj do sklepu z dziecięcymi ubrankami, zobaczyć, co ciekawego mają.
Zakupy zrobione, kochani. Cały, cała siatka rzeczy. Byliście ze mną któregoś dnia w sklepie. Kupowaliśmy dla maluszka ubranka, ale nie było jak wam pokazać. To ja dzisiaj wam pokażę, bo zabieram się za pranie, e, tych ubranek. To pokażę wam mniej więcej ceny, e, je-, po ile u nas w Kalifornii są takie ubranka dla maluszków. W H and M kupiłam je na promocji za całe osiem dolarów. Trzy sztuki. Tutaj kolejne spodenki za pięć dolarów. Tutaj mamy takie do końca rozpinane body w trzech kolorach, w paseczki, jakieś szare i niebieskie. I one kosztowały dziewięć dolarów. Tutaj takie fajne body właśnie z tej firmy. Uwielbiam tą firmę. Mają takie śliczne ubranka. I one kosztowały sześćdziesiąt procent z tej ceny. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć zapłaciłam za o te fajne body. Naprawdę czadowe. Tutaj kolejne takie czadowe body za całe trzy czterdzieści dziewięć. Także ceny ubranek dziecięcych w Kalifornii, w Stanach są naprawdę niewysokie, niewygórowane. Te trochę więcej zapłaciłam w H and M-ie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z krótkim rękawkiem. A zobaczcie za te cztery dolary. Tutaj mamy piękne misiowe body.
Za osiemnaście, one też były na przecenie. T J Maxx, kolejny zestaw. Spodenki, taki właśnie kombinezonik za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie śpioszki w takiej cenie. Te, te śpioszki udało nam się kupić chyba w Nordstrom. Te też znaleźliśmy w Nordstrom. I po ile one były? Zobaczcie. siedem dziewięćdziesiąt siedem. No naprawdę, ceny są niewygórowane. Te też w T J Maxxie. Trzy pary. Tutaj kolejne. Takie czadowe. Za piątkę. Te nasz maluszek dostał. I te dostał. Więc nie wiem jaka cena, bo oberwali ceny. Tutaj jest komoda z różnymi rzeczami. Tutaj jak widzicie tyle tych ubranek jest. Zobaczcie, ile różnych rzeczy. Także miałam dylemat, czy kupować mu. Maluszek ma ubranek, a ubranek. No a tutaj to takie prześcieradełka do łóżeczka.
End of flashback.
A ty gdzie się wybierasz?
Zakupy!
Jest i bąbelek, pierwsze zakupy.
Wolność!
Musi być Whole Foods Market. Synu, ucz się. Na pierwszym miejscu jest cukier, później jest corn syrup, czyli cukier pogania cukier.
No.
No.